Dzień dobry, adwokat Krzysztof Szymański. Dziś na temat nowego prawa związanego z zastrzeżeniem numeru PESEL. Otóż od siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będziesz mógł zastrzec swój numer PESEL. Zgodnie z nową ustawą, której celem jest ograniczenie skutków kradzieży tożsamości od czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, na przykład banki, udzielając kredytu, będą musiały sprawdzić, czy PESEL danej osoby został zastrzeżony. Celem tej zmiany jest podjęcie próby uniknięcia wyłudzenia środków finansowych poprzez zaciąganie na przykład właśnie kredytu na inną osobę bez jej zgody i wiedzy. Zwalczane w ten sposób ma być też zjawisko tak zwanego swappingu, czyli wyrabiania duplikatu karty SIM, która może być potem użyta do nielegalnego autoryzowania transakcji. Od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podmioty takie, podmioty takie jak banki, instytucje kredytowe lub notariusze przed zawarciem umowy lub podjęciem czynności będą musiały sprawdzić w rejestrze, czy prze-, PESEL danej osoby został zastrzeżony. Ustawa stanowi, że obywatele nie będą obciążani za zobowiązanie, które zostało zaciągnięte bez ich wiedzy, mimo właśnie istniejącego zastrzeżenia. Zgodnie z ustawą każdy pełnoletni obywatel posiadający numer PESEL będzie mógł za pomocą aplikacji mObywatel lub też osobiście w urzędzie gminy czy na poczcie zastrzec swój numer PESEL. Dziękuję, adwokat Krzysztof Szymański.